Pokładajcie ufność w moich słowach. Wiem, że słowa waszych pasterzy są rzadko obecnie moimi słowami. Wiem, że wielu z nich zabrania wam słuchać mojego głosu. Czynią to z powodu fałszywych objawień i troski o wasze dusze, ale również ze strachu i nieznajomości mojego głosu, bo kto zna mój głos, rozpoznaje go w moich uczniach, a kto głosu tego nie zna, nie rozpozna was i będzie was, moi drodzy, prześladował, mówi Pan. Moje dzieci, nie lękajcie się. Czy ja nie zostałem wyklęty przez ówczesnych świętych Izraela? Czy według ich obowiązującego prawa nie zostałem zhańbiony i z hańbą odrzucony w imię Boga? Sanhedryn podjudził ludzi, mówi Pan Jezus, aby wydał na mnie wyrok, wyrok najokropniejszy, najbardziej hańbiący. Dziś nie chciałem to już komentować w Ewangelii. Jest ta scena, że ludzie wychwalają Pana Jezusa, że dobrze zrobił, tak, dziś dobrze zrobił, a jutro go na, na pohybel wieszają i wrzeszczą ci sami, co widzieli uzdrowionego, głuchoniemego i ślepego, będą wrzeszczeli, ukrzyżuj go. Dlatego w naszej bitwie pamiętajcie o jednym. Został nam tylko Bóg. W żadnym żywym człowieku nie pokładajcie nadziei. W żadnym ani we mnie. Bóg jest waszym jedynym odniesieniem. Nie ma kim pokładać nadziei. Moja córko, musicie uświadomić sobie, że kto zawisł na drzewie krzyża, ten uważany był za przeklętego wobec ludzi, wobec Boga. Ja, Syn Boży, zostałem przez tych niedowiarków przeklęty w imię Boże. Wydali na mnie wyrok w imieniu mojego Ojca, który mnie posłał na krzyż i w imieniu tego Ojca zostałem przeklęty. Czy też rozumiesz? Wasza droga nie różni się od mojej drogi. Wasza droga prowadzi po moich śladach. Wasza droga wymaga heroicznego zaufania i tego zaufania żądam od was. Gdyby wsłuchiwali się w mój głos w osobie mojego przedstawiciela na ziemi, nie mieliby tak zdumionych spostrzeżeń, ponieważ papież, tu chodzi o Benedykta szesnastego, wskazuje tę samą drogę, o której ja was nauczałem. Co zrobili z papieżem? Sprzątnęli go.
Przecież papież nie uciekł przed światem. Uciekł przed ludźmi Kościoła. Ile się ucierpiał za reaktywowanie mszy trydenckiej. Przecież zjeść go chcieli. Jesteście zewsząd otoczeni moją łaską i moim głosem, który jest jeden i ten sam. Otwórzcie uszy, przestańcie się lękać. Ja jestem sprawiedliwością i wobec mnie będziecie odpowiadać za nieposłuszeństwo mojej woli. Moim nakazom i pragnieniom to ja osądzę was za nieposłuszeństwo i wówczas będziecie srogo żałować za swoją obojętność wobec mojego słowa. Przypominam, arcykapłani za odrzucenie słowa i śmierć Boga czym zapłacili? Zniknęli z planety Ziemi. Do jednego wybici, rozumiecie? Z Bogiem nie można żartować. A oni go tylko stabilizują. Tak, tak. Za mną, obok mnie, nie wychylaj się. Ponownie chcecie mnie sądzić, ponieważ chcecie mnie skazać i ponownie mam być ukrzyżowany i wykluczony spośród świętych Izraela. Bądźcie ostrożni, ostrzegam was. Bądźcie bardzo rozważni, bo każdy z was zapłaci za swoją winę i za swój osąd. Nie będzie zbiorowego sądu, zbiorowej kary. Nie. Każdy stanie przede mną nagi i ujrzy wszystkie konsekwencje swoich decyzji. Bójcie się mnie prześladować, bo uczynię was współwinnymi mojej śmierci. Bądźcie świadomi, że walcą, walcząc ze mną, walczycie ze swoim Zbawicielem. Zastanówcie się, zanim wypowiecie słowa, których nie da się cofnąć. To samo mogę powiedzieć, walcząc z Matką Bożą, walcząc z Panem Jezusem, z Bogiem. Bo ona ma nieprawdopodobne, Matka Boża ma prerogatywy dzisiaj na ziemi. Zatrzymajcie się i módlcie się, abyście nie postąpili wobec mnie niegodziwie. Oświadczam wam, moi synowie, chodzi do kapłanów, że to ja, wasz Pan Jezus, któremu przysięgaliście wiernie służyć, mówię do was dziś przez te orędzia. Nie zamykajcie waszych uszu. Powróćcie do nieskalanych waszych wnętrz, które ze łzami w oczach przysięgały mi wierność. Powróćcie do waszych młodzieńczych ideałów, modlitw, odmawianych sercem i ducha bojaźni męstwa.
Wzywam was, abyście bali się mnie prześladować i nie zamykali mi ust. Będę mówił, a jeśli głosu mojego nie usłuchacie, kamienie mówić będą. Późno będzie wówczas, aby naprawić błędy, wynagrodzić zło i wyjednać sobie moje przebaczenie i odpuszczenie win, kiedy spostrzeżecie, jak wielkie zło przeszło niepohamowane przez waszą tchórzliwość i bojaźń wobec ludzi. Nie każę wam bezrozumnie iść za każdym, kto mówi, jestem prorokiem. Nie. Ale nakazuję wam wsłuchać się w mój głos, rozpoznać go, podążyć za nim. Nie jeśli uderzycie w moje dzieci, a ich cierpienia, że jeśli uderzacie w moje dzieci, a ich cierpienia nie gaszą ich zapału, ale napełniają miłością i gorliwością, jakiemu Panu służą? Odpowiedzcie sobie na to pytanie, z kim walczycie, zakazując im czcić mnie w moim królestwie?